Jak każdy gdzieś tam się interesowałam modą od najmłodszych lat, natomiast nie lubię opowiadać takich historii, że zawsze lubiłam się przebierać i tak dalej. Uważam to trochę za taki banał. Myślę, że tak naprawdę zaczęłam się interesować modą, kiedy poszłam na kurs szycia i to było jakieś sześć siedem lat temu. Mój stosunek do mody e, opiera się zarówno jak na miłości, jak i na nienawiści. Lubię ją dlatego, że jest różnorodna, e, natomiast we współczesnej modzie e, denerwuje mnie jakby taka powszechna odtwórczość i taki brak szacunku do mody. Nie wyobrażam sobie pracowni bez kubka ciepłej herbaty, słońca, <laughs> które wpada przez okna, że nie mogłabym pracować w miejscu, które jest oderwane od rzeczywistości. Raczej powiedziałabym, że mam swoje ulubione miejsce i są to po prostu puste ściany, które w każdej chwili, jeżeli mam e, ochotę, to mogę sobie czymś obkleić i, i wtedy jakby zawsze widzę, w którym miejscu jestem, mam jakiś punkt odniesienia. Jeżeli można by nazwać mój stół moim biurkiem, to znajdują się na nim przeróżne rzeczy, ale przede wszystkim zawsze tam, gdzie pracuję, jest mnóstwo luźnych kartek. Można się bardzo łatwo pogubić, ale to jest sposób, w jaki pracuję. To jest projekt, do którego mam największy sentyment i jest to projekt, który zrobiłam na zajęciach z dekonstrukcji z pięciu zużytych koszul męskich. Myślę, że można w każdym projekcie, który robię, można by jakby wiele rzeczy zmienić, ale przychodzi pewien moment, w którym trzeba się od tego odciąć i nie lubię mówić, co chciałabym zmienić w swoich projektach, bo jakby to i tak już się nie wydarzy. W momencie, kiedy projekty spotykają się z jakąś opinią i reakcją odbiorców, wtedy tak naprawdę zaczyna się prawdziwa przygoda z modą. W naszej szkole bardzo duży nacisk kładzie się na praktyczne umiejętności i myślę, że im więcej narzędzi się zdobywa, tym lepszym projektantem można się stać i mi pomogło jakby bardziej zrozumieć siebie i też zrozumieć swoje mocne strony, przez co projektuję lepiej <laughs> niż te cztery lata temu. Za dziesięć lat będę sobą.